Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Sanuaj i zapraszam was do kolejnego odcinka na moim kanale i dzisiaj zagramy w In Silence. Dla tych, co nie wiedzą, co to jest za gra, w wielkim skrócie mamy po prostu uciec z danej mapy, jest potwór, który próbuje nas zabić. Cała logika tej gry. Ogólnie samo, samą grę nagrałem już dawno temu na moim starym kanale. Powstały z tego aż trzy odcinki. Nie wiem, czy ja kiedykolwiek zuploaduję z powrotem. Ale myślę, że powrót do tej gry będzie dosyć ciekawy, bo gra dostała Winterland Update. Jak można zauważyć, jest już mapa Winterland. Ale dzisiaj zagramy na mapie Forest, ze względu na to, że Winterland jest mapą, która jest mocno pobugowaną, jest trochę zepsuta, przez co po prostu trochę niegrywalna, więc nie, nie zamierzamy my w tym odcinku grać w Winterland, ale spokojnie. Wcześniej ze znajomymi nagrałem sobie taki luźny, losowy odcinek z mapy Winterland, krótki. Więc może kiedyś wrzucę ten odcinek z Winterlanda, a jeżeli jak to oglądacie i już wleciał, no to fajnie. Tak czy siak dzisiaj będziemy grać na mapie Forest. Cała gra polega na tym, że po prostu uciekamy przed potworem, jak powiedziałem wcześniej, ale tutaj potwór polega bardziej na słuchu niż na wzroku. Więc będziemy musieli zachowywać się naprawdę cicho i być czujni. Co prawda to, że on bardziej polega na dźwięku, nie znaczy, że nie może nas zauważyć. Ponieważ może wykryć światło z latarki i może nas zauważyć, jeżeli będziemy w jakimś świetle. Ale jeżeli po prostu obok nas sobie przejdzie, jak jest ciemno, to wtedy potwór, czyli w tej grze nazywany The Rake, nie zrobi nam nic. I widzę, że już dostałem jeden efekt, z którego nie korzystam, czyli Sergeant. No i tak, mamy albo uciec, albo na niego zapolować. Czyli tak, albo za, za, czyli tak, zadaje dwa razy więcej obrażeń z karabinami i efekt flashbanga, który daje Rake'owi, trwa o wiele dłużej, czyli to oznacza, że będę miał więcej czasu na ucieczkę. To jest dobrym znakiem, bo jak nas złapie, to będzie trochę lipa i będę musiał szukać baterii. Czyli tak, czego muszę szukać? No, części do samochodu, czyli tak, jak dobrze pamiętam, to trzech kół, klucze do samochodu, benzyny i akumulator. Czyli łącznie sześć, pięć części, chwileczkę. O, jest tam właśnie. E. Tutaj jest jeszcze mechanika rzucania kamieni, co może odwrócić jego uwagę.
Coś zniszczył. Eee, chwila, tak? Pięć, cztery. Słyszę psa. Jest benzyna. Eee, o nie, serio dwa obok siebie te boksy, co, mają, co go przy, mogą przyzwać. W sensie przyzwać, no zwabić. Chwila, tak, trzy koła, benzyna, akumulator. Sześć części. Jeszcze klucz. Tak. Spokojnie, pies już cię ratuje. Jest na single player, dzia dzia jest trochę bezużyteczny, bo jeżeli ma się radar, to wtedy on pokazuje stałą lokalizację samochodu na minimapie. To jest bardziej użyteczne w multiplayer. Na singlu nie ma to większego znaczenia, ale psa trzeba uratować, nie? Dwa boksy obok siebie to jest trochę dupa, bo jak spojrzę się na nie, to wtedy może zareagować. W sensie może się zareagować. W sensie mo mo mogę, wej we mogę tak z nimi wejść w interakcję. Dobra. Coś w szafkach użytecznego? Nie za bardzo. Muszę też uważać, bo taki, taka zabawka, co może wyskoczyć z pudełka, może być też w szufladach. Na szczęście teraz nic nie było. Jest obok. Dobra, chyba sobie poszedł. Nie słyszę już jego kroków. Kurde, ale jak się czai! Dobrze. To jest jak, jakaś dziwna blokada. Yy, ostatnio jak z nim grałem, to nie był aż tak... A, tak aktywny. Chwila, mam w sumie pomysł, jak mogę rozbroić tamte zabawki. Tylko mogę trochę zaryzykować życiem. Znaczy mam tutaj baterie w sumie, które mi... Mogę tu uzupełnić. Dobra, let's go. Dobra. Tego powinno zwabić. Dobra, pułapka zadziałała. Czyli teraz one są rozbrojone, tak? Nic już mi nie może zrobić, nie? Chwila, ta pułapka? Chwila, on zauważył, że ta pułapka tutaj jest, czy... Oh shit. Oh shit! Dzień dobry. To było bardzo dziwne spotkanie.
Ale brzydki. Mnie zastanawia, czemu on tutaj przybiegł z powrotem. W sensie, nie wiem, jakoś dwa razy wykrył on tego mini... Mini, mini Jack. O, dobra, dobra. Kurwa, la la la. To ma niby pomóc, a to tak samo straszy. Dobra, tutaj widzę nic. On tu biegnie? Oh shit, tu biegnie, on tu biegnie! Flashbang! The fuck was that? Jakim cudem on wykrył, że ja jestem na górze? To mnie najbardziej zastanawia. A co z pułapką? Pułapka niby... Dobra, tak czy siak jest burza, to oznacza, że on nie słyszy, jak będę biegać. To znaczy, że przez pewien czas będę bezpieczny. Jak nie będę sobie biegać. On teraz nie może mnie kompletnie wykryć. O, dwa strachy na wróble obok siebie. Dobra, czy coś tutaj jest użytecznego do zapamiętania, że tu jest coś? Nic. W sensie wróble niby są użyteczne, ale... Dobra, jest zbrojownia, ale kodu obecnie nie szukam. Chyba go słyszałem. Dobra, to jest kolejny dom. Tylko biegam tą mapę dookoła, żeby sprawdzić, gdzie co jest. Dobra. Są fajerwerki. Tu jest kolejna bateria. Dobry jestem w tą grę, ale ogarniam. Dobra, burza się skończyła. Czyli teraz już może mnie usłyszeć. Ja nie mam fragmentu kodu. Dobra, żadnej zabawki tutaj nie ma. To jest klucz do samochodu. Kurwa. Tu biegnie? Tak, biegnie! Tylko czy mnie wykryje? Dziad mnie nie wykrył. Dobra, odwrócę jego uwagę kamieniem. Holy shit! On, na, on to na to zaszarżował!
Jest jeszcze więcej szuflad. Nienawidzę szuflad w tej grze. Dobra, czyli tu, czyli tak, w... To jest chyba ceglany dom, o ile dobrze myślę? Czy biały dom z desek? Dobra, to jest biały dom, czyli w białym domu jest klucz. Zapamiętać. Mam to. No tak czy siak powiem, że gra jest ciekawa. Ta gra głównie powstała pod koopa ze znajomymi. Tutaj jak widzę jest pułapka na niedźwiedzie. W sumie mam pomysł. Uzbroję ją i jak będzie biegł, to może w nią biegnie. Może w nią se losowo wejdzie. Tam jest namiot. Może tam będzie coś ciekawego. Jest radio, a ja z radia przeważnie nie korzystam. Ta gra jest podejrzanie cicha. Za cicha. W sensie ja rozumiem, że to jest rodzaj horrorów, gdzie dźwięki mają być czymś ważnym, że w sensie trzeba nasłuchiwać i w ogóle. I że też, że potwór z nich dużo korzysta, ale jak jest tak cicho, to jest strasznie tak spokojnie, ale to za spokojnie, a jak jest spokojnie w, w takich grach horrorowych, to... Znaczy w takich grach horrorowych. Jak w grach horrorowych jest zbyt spokojnie, to nie świadczy nic dobrego. Dobra, tutaj widzę jest taki żółtawy domek. I już jest on obok samochodu. Więc szybko przejdę od samochodu do tego domu. Okej. Zasarżował, ale chyba w kompletnie inną stronę niż w którą ja idę, więc jest, jest dobrze. Nie zamierzam ryzykować wykryciem się, bo się może naprawdę źle skończyć. Dobra. Szybko akumulator i benzyna.
Eee, szybko. Dobra, teraz tylko jeszcze zostały koła i klucz. Się wrócę do tego domku. Dobra, nigdzie go nie słyszę. I nigdzie nie widzę. W większości gier horrorowych by, byłby to problem. Większość by się niepokoiła, ale w moim przypadku to jest git, bo on nie, on nie może się skradać. Może się kampić. On tu jest, on tu jest, on tu jest. Dobra, yy, pobiegł gdzieś indziej. Dobra. Kurwa! Och, czemu jak przeklinam, to robię to po francusku? Prawie na miśka wdepłem. Niby można to szybko zamknąć, zanim on to usłyszy, ale... Nie, to jest trochę mało wiarygodne. Dobra. Fajerwerki są... Fajerwerki. To jest drugi akumulator, jak widzę. Akumulatora już nie potrzebuję. Kolejna benzyna. Trzeci akumulator już. To jest. Dobra, czyli prawdopodobnie reszta będzie obok stodoły. Jest jakiś sposób. Mógłbym użyć telewizora, żeby go tu zwabić, ale... Nie, dobra. W sensie chcia... chciałem wykorzystać tą pułapkę. Dobra, podejdę do tej stodoły. Tam na bank coś będzie, bo jak nie ma w tych trzech domkach i w namiotach, to zazwyczaj jest w stodole. To jest punktem centralnym tej mapy. Na logikę to ta mapa wydaje się mała, ale w połączeniu z, z taką ciemnotą, z tym, że to jest gra horrorowa, to ta gra jest. To gra. Ta mapa w tej grze jest naprawdę duża. Oh shit, chyba mnie usłyszał! Wypieprzaj ode mnie!
Dobra, udało mi się go odgonić. Dlatego zazwyczaj chodzę, a nie biegam, bo on to słyszy. Dobra, mam koło. To jest dobrze. Jest, o dobra, jest kamuflaż. Nie wiem, czy kamuflaż jakoś działa na sztuczną inteligencję. Ale może jakoś pomoże. Fajny traktor. Jest opcja jego włączenia? Nie, nie ma opcji jego włączenia. Może to nawet lepiej. Zresztą widziałem ruch. Dobra. Tak, to był on. Dobra. Tutaj jest jeszcze ten zbiornik z wodą. Ale tutaj, jak widzę, nic nie ma. Ten wiatr trochę przeszkadza, bo zagłusza mi jego kroki. Kurde, teraz się trochę zgubiłem i nie wiem, gdzie mam iść. Tam jest dom. Kurde, nie... Gdzie jest samochód? Nie, w tamtym domu już byłem. Dobra, będę szedł naokoło po prostu. Kursuję wokół tej mapy. Cały czas w ruchu. Jestem niewykrywalny. Z tego, że dwa razy już mnie chciał złapać. To jest jeden z niewielu horrorów, który ogarniam. To znaczy większość gier, w które gram, zazwyczaj ogarniam. Bo no w sumie w całym swoim życiu grałem tylko w trzy horrory. Czyli Phasmophobię, In Silence'a właśnie, jeszcze Fangame FNAFa, czyli Five Nights at Candy's, trzecią część. Na Naca trójkę to nawet przeszedłem na wszystkie gwiazdki. Prawie wszystkie, bo jednej mi się nie udało.
Ale fun game naprawdę ciekawy. O, cześć. Łap kamienia. Dobra, powiek. Dobra, nie, w sumie on teraz mnie widzi lepiej, to lepiej nie włączać latarki. Teraz nie wiem, jak to działa, czy to jest tak, że jak on jest poza moim radarem, to on znika i później się losowo pojawia w, obok mnie, czy... Czy on chodzi se tak po mapie? To nie, no, to, to, to jest dla mnie bardzo dobre pytanie, na które chętnie bym dostał odpowiedź. Chętnie dostał, chętnie bym usłyszał odpowiedź. Dobra, to jest... To jest biały dom. W białym domu był klucz. Z tego co dobrze pamiętam, tutaj jest bateria, to wezmę. Bo nie chcę, żeby mi się rozładowała w ostatnim najlepszym momencie. Chyba wlazł w pułapkę. Słyszałem dźwięk. Dobra, ta, ta, ta zabawka już jest rozbrojona. Wie. O nie, ja mogę tu naprawdę drugi raz uzbroić. A nie, dobra, to już drugi raz nie wyskoczy. Mam nadzieję. Dobra. Y, to był klucz. I opona. Jeszcze muszę tylko dwie znaleźć. Tak, on wlazł w pułapkę. Czyli on był tuż obok mnie. A tak gnojek. Ale jednocześnie w sumie trochę idiota, bo... <laughs> Się nie wiem, serio. Ja rozumiem, że on jest ślepy, ale nie aż tak, w sensie... Jak się nim gra, to widać nim, co prawda bardzo rozmazanie, ale... Coś widać. Z jednej strony szkoda, że go nie zrobili jak... Jak S C P dziewięć trzy dziewięć z S C P Security Breach.
Tam... Chwila, to był Security Breach? Chyba tak. Nie jestem już pewien. Ale chyba tak, chyba S C P Security Breach, czyli ta gra S C P multiplayer. I tam to fajnie działało, bo my teoretycznie mieliśmy widoczność, to znaczy on był kompletnie ślepy i polegał tylko na dźwiękach. I dodatkowo mógł udawać człowieka, żeby zmylić ludzi, którzy byli wrogo nastawieni do S C P. I on miał, miał na, na tyle fajnie zrobione to, że on jakby by widział otoczenie ze słuchu, że w sensie jakby w pewnym sensie echolokacja i, i my widzieliśmy jakby. I co najlepsze, jeżeli y, dany gracz nie wydawał z siebie żadnych dźwięków, to wtedy on stawał się niewidzialny dla niego, ale jeżeli jakiś dźwięk wydawał, to wtedy mógł go zobaczyć nawet, nawet przez ściany, co trochę ułatwiało robotę. Dobra, jest pierwsza opona. Teraz szybko klucz. Dobra. Tam widziałem koło obok stodoły. Teraz tylko dwa koła i mogę stąd uciekać. Tak szczerze nie wiem, czy planuję nagrać z tego odcinek też jak gram z kimś albo jak gram potworem, ale... Ale pomyślę nad tym. W sensie, najlepsze jest to, że yy, na tej mapie Winterland sztuczna inteligencja może tylko przechodzić przez ściany, kiedy gracz nie może. Nie wiem, jak to można było tak zwalić. Ale twórcy trochę zawiedli. Nie wiem, czy ja słyszę jego kroki, czy nie. Czy słyszę takie strasznie ciche dźwięki. O, jest opona. Ale nie do końca jestem pewien, czy to na pewno jego kroki. Dobra, i tam jest jeszcze koło na środku drogi. Dobra. Akurat na samym środku. Także też chodzi o to, żeby unikać właśnie ciemności, bo Rake w świetle może akurat wyjątkowo dobrze widzieć. Ja widzę samochód, a raczej jego światło.
Dobra, teraz ostatnia prosta. I wygram to. Ba, właściwie już wygrałem. Ale wolę się nie chwalić, bo jeszcze jest szansa na to, że może mnie zabić. Ale szanse na to są niskie. Teoretycznie mam jeszcze z flashbangów trochę, ale wolę nie ryzykować. Dobra. Pierwsze koło, a właściwie już drugie. I teraz trzecie. I mamy to. No i proszę bardzo. Uciekłem. Do widzenia. Do widzenia, panie Rake. No, Survivors wins. Yy, no i tak. To na tyle w tym odcinku. Gra- mi się wydaje, że jak na taką grę to jakoś wyjątkowo szybko mi poszło. Nie wiem, czy będę nagrywać jeszcze z tego. Może. Jeżeli wam się spodoba, to oczywiście mogę nagrać parę, kilka, parę kilka. Nagram jeszcze e, może odcinek jeden, e, może z kimś. Ale póki co to będę musiał to odłożyć na półkę. Oczywiście mam jeden odcinek nagrany już w zapasie, który trwa bodajże tam z pięć minut czy coś, ale tak czy siak jest z nim zabawa. Dobra, bez przedłużania. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, możecie zostawić suba, lajka. Proszę. No i zapraszam do następnych, jak i poprzednich odcinków. Na razie!